Witam, Marek Grochala, firma Bona. Przed nami kasa Euro 50 TE Mini. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w tej kasie zrobić sobie raport z kopii elektronicznej, czyli odtworzyć działania, które wykonaliśmy wcześniej i żeby mieć kopię tych dokumentów. To może być paragony, raporty dobowe lub wszystko inne, co sobie tam potrzebujecie. Naciskamy włącznik tutaj po lewej stronie. Nieco dłużej przytrzymujemy, kasa się nam uruchomi. Następnie dwukrotnie klawisz menu plus, znaczy ten menu u góry w prawym górnym rogu. Następnie klawisz gotówka, klawisz strzałeczka prawo lub w lewo, aby przełączyć się do trybu raportów czytających. Potwierdzamy klawiszem gotówka. Następnie przewijamy listę, aż pojawi nam się kopia elektroniczna. Jest kopia elektroniczna, potwierdzamy klawiszem gotówka. Następnie wydruki z kopii potwierdzamy. Wybrany dokument nie, my potrzebujemy według daty i czasu. Tak proponuję. Oczywiście możecie wykorzystać inne z tych formatek, które były wcześniej pokazywane. Natomiast ja proponuję według daty i czasu, będzie to najłatwiejsze, dlatego że wtedy odtworzymy na przykład cały dzień bez wyszukiwania czegoś konkretnego. Dobra, według daty i czasu potwierdzamy. I teraz tak, mamy jakby dwie możliwości. Pamięć podręczna kasy lub kopia elektroniczna, która znajduje się, karta pamięci, która znajduje się w środku kasy. I teraz wybieramy to w ten sposób, że strzałeczka góra lub dół wskazuje nam wybrane źródło. Czyli pamięć podręczna to jest coś, co jeszcze jest niewyraportowane raportem dobowym fiskalnym, a karta pamięci zawiera wszystkie raporty dobowe fiskalne i wszystkie dane, które są na nich zawarte z wcześniejszych dni niż dzisiaj. Czyli jeżeli odtwarzamy coś, co było wczoraj, przedwczoraj i tak dalej, to musimy wskazać kartę pamięci i potwierdzić. Następnie trzeba podać datę, od kiedy chcemy ten raport. Ja sobie zrobię, powiedzmy, za wczoraj. Powiedzmy 02, 02, 2017. Potwierdzamy. Od godziny, niech będzie 12, do dzisiaj 03, 02, 2017 i godzina niech będzie ta sama na przykład. Oczywiście jakbyśmy chcieli inną, to sobie możemy wskazać. Potwierdzamy i kasa drukuje nam takie zestawienie, co się tam działo od wczoraj godziny tamtej, którą wskazaliśmy, do tego momentu. Gdybyśmy to chcieli przerwać, oczywiście możemy się rozmyślić, wyłączyć nawet kasę i tyle. Dziękuję.